Mowa też prosić i pana wójta i tutaj wspólnie z radnymi, żeby obejmować również Jabłonnę i myślę, że jak będzie, tak jak byłem trochę w tym zespole i razem żeśmy dyskutowali, to też będziemy przypominali, żeby i cała gmina możliwie była ujęta. Także proszę być spokojną. Dziękuję.
Dziękuję. Tak, pan Urbański, proszę.
W ramach wniosków informacji, może najpierw informacja. Proszę Państwa, na stronie gminy ukazała się informacja odnośnie wielkiego sprzątania. W dniach 6-14 rozpoczyna się taki okres i tutaj prosiłbym pana wójta o informację, w jaki sposób będzie można zamówić kontenery, czy też będą zapewnione te środki do sprzątania i prośba tutaj do Państwa radnych o nagłośnienie tej inicjatywy. Chcę powiedzieć, że tutaj u nas od wielu lat właśnie w tej części Chotomów Północny moja sąsiadka Edyta, nie powiem nazwiska, bo RODO nie pozwala, taką akcję organizuje i bardzo fajne efekty są z tego. Natomiast jeszcze wniosek, wolny wniosek, także proszę go nie kierować do komisji wniosków, <laughs> skargi i petycji. Proszę Państwa, mam taką sugestię i to tutaj szczególnie do pana wójta, żebyśmy kończąc posiedzenie sesji Rady Gminy, może gdyby pan był w stanie przedstawić plany na najbliższy miesiąc, czyli to, co Urząd Gminy zaplanował do wykonania. Gdyby to nie było problemem, to byłoby dla nas to o tyle lepsze, że nie byłoby takich pytań, które gdzieś tam się pojawiają, co na tej Modlińskiej jest kopane, bo my w ogóle nie wiemy, czy to Urząd Gminy realizuje, czy jakaś inna instytucja. Także gdyby była <laughs> szansa na taką informację z wyprzedzeniem, co w najbliższym miesiącu będzie realizowane przez Urząd Gminy, myślę, że byłoby to dla nas wszystkich pomocne, a ja bym był bardzo zadowolony. Także <laughs> dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Myślę, że odpowiednim punktem, do tego typu informacji to jest właśnie sprawozdanie wójta i można w kilku zdaniach to powiedzieć. Proszę Państwa, pierwszeństwo w wypowiedziach oczywiście mają Państwo radni. Czy Państwo radni jeszcze macie jakieś pytania lub wolne wnioski? Mamy tutaj jeszcze dwóch mieszkańców, którzy zgłaszali się do...
Tak? Proszę bardzo. To w kolejności pierwszy był pan Mariusz Grzybek, a później pani tutaj przy drodze. Rozumiem, że zgadzamy się na wypowiedź. Musiałem. Dziękuję.
Jeszcze raz dzień dobry Państwu. Chciałbym przedstawić bardzo niepokojącą rzecz, którą dostrzegłem, studiując plany zagospodarowania przestrzennego z samorządu województwa mazowieckiego. Chodzi konkretnie o drogę ekspresową S10, która będzie przebiegała na terenie województwa mazowieckiego. Przepraszam, ten jest bardzo mały ten ekran, Państwo tego wszystkiego nie będą mogli zobaczyć, no ale cóż. Może na samym początku chciałbym powiedzieć, że przede wszystkim jestem zwolennikiem tej drogi ekspresowej S10 w kształcie, który był planowany do roku 2006. Po roku 2006 ten plan został zmieniony i uwzględnia troszeczkę inny przebieg i ten przebieg niestety jest niepokojący dla naszej gminy. Sama droga ekspresowa S10 będzie przebiegała, jak tutaj Państwo widzą, od granicy niemieckiej w Niemczech autostrada A11 poprzez bardzo krótki odcinek A6 z granicy niemieckiej do Szczecina, następnie Stargard Szczeciński, Piła, Bydgoszcz, Toruń, Płock. Będzie dochodziło do trasy S8, a następnie do drogi ekspresowej S17, żeby w konsekwencji połączyć się z autostradą A2, która połączy Białoruś drogą magistralną M1. Tak więc będzie to alternatywa dla autostrady A2. I wszystko byłoby w porządku, no niestety tutaj tego nie widać, gdyby ta droga przebiegała tak jak tutaj Państwo zobaczą, czyli nad lotniskiem w Modlinie, dalej w kierunku Serocka i dochodziła do Wyszkowa. Później był drugi plan, który przesuwał tą drogę nad Legionowo i ta trasa miała połączyć się z S8 w okolicach Radzymina.
Tutaj Państwo widzą, w jaki sposób świetnie rozwijają się tereny południowej części Warszawy. Północna część Warszawy dróg ekspresowych praktycznie nie ma, które mogłyby zapewnić prawidłowe funkcjonowanie tej części. No i właśnie z tą potrzebą przychodzi droga S10. Ona na dobrą sprawę była do tej pory tylko w planach koncepcyjnych do Bydgoszczy. W tej chwili będzie w planach do Torunia. Niemniej, tak jak wspomniałem, w roku 2006 została zmieniona ta trasa. Ta trasa miała dochodzić do Płońska. Teraz będzie dochodziła do Nowego Dworu Mazowieckiego. Jednak niepokojący jest przebieg, który będzie szedł od Nowego Dworu Mazowieckiego w kierunku Wołomina. Niby byłoby wszystko w porządku, gdyby to było tak jak na tym rysunku, czyli nad lotniskiem w Modlinie. Dalej zapewniony byłby ring dookoła Warszawy, który by połączył dwa lotniska. I to jest według mnie najlepsze rozwiązanie. Dwa lotniska, lotnisko w Modlinie, jak i również lotnisko Baranów. I to połączyło, spięłoby się w całość. Jednak niestety troszeczkę zaczęto to modyfikować. I tutaj jest plan zagospodarowania przestrzennego. No tutaj niestety z tego rysunku nic nie widzicie. To jest plan zagospodarowania przestrzennego samorządu województwa mazowieckiego. Tutaj może troszeczkę przybliżę. Tutaj już będzie troszeczkę lepiej widać. Tutaj takie jabłko niby to jest Legionowo. Jabłonna jest pod Legionowem. Poniżej przechodzi tutaj droga 630. I w planie zagospodarowania przestrzennego województwa mazowieckiego droga ekspresowa S10 dzieli gminę Jabłonna na dwie równe części. W jaki sposób doszedłem do takich wniosków? Nałożyłem dwie mapy. Zarówno plan zagospodarowania przestrzennego województwa mazowieckiego, jak i plan Mazowsza i naszej gminy. W związku z tym tutaj po lewej stronie Państwo widzicie tereny koło Nowego Dworu Mazowieckiego, po prawej stronie część, która w sąsiedztwie Wołomina, czyli połączenie z trasą S8. Droga ekspresowa S10, która jest w planie zagospodarowania województwa mazowieckiego, na dwie, można powiedzieć, dwie równe części przecinałaby gminę Jabłonna.
I od Jabłonny szłaby lasami legionowskimi w Jabłonnie, następnie koło Leroy Merlin po prawej stronie przebiegałaby dalej i szłaby przez Jabłonnę, przecinałaby osiedle Happy, szłaby przez Las Chotomowski, czyli przez Rajszew, następnie przez Trzciany. W połowie drogi 630 przechodziłaby przez drogę 630 na trasie pomiędzy Jabłonną a Nowym Dworem Mazowieckim i przechodziłaby dalej poprzez Skierdy, Suchocin, Wólkę Górską, dochodząc do Nowego Dworu Mazowieckiego i tam łączyłaby się z trasą, z drogą ekspresową S7 i dalej w kierunku Płocka. Uważam, że jest to bardzo niepokojący sygnał dla naszego samorządu, tym bardziej, że jest to droga ekspresowa, która będzie miała trzy pasy ruchu. Trzy pasy ruchu w każdą stronę i no, będzie to miało niebagatelny wpływ na naszą gminę. A przypomnę Państwu, strategia rozwoju naszej gminy jest taka, że nasza gmina jest nastawiona na turystykę, ale nie turystykę samochodową, gdzie będzie przyjeżdżało dziennie 70 tysięcy pojazdów. I to jest bardzo, bardzo istotne dla przyszłości naszej gminy. Sekundkę. W tej sprawie skierowałem pismo do marszałka województwa mazowieckiego i do Mazowieckiego Biura Planowania Regionalnego w Warszawie za pośrednictwem samorządu województwa mazowieckiego i otrzymałem taką odpowiedź samorządu województwa mazowieckiego. Trasa S10 to trasa krajowa, więc wszelkie pytania dotyczące prac nad tą inwestycją należałoby kierować do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Co do planu i S10 przesyłam pytania do Mazowieckiego Biura Planowania i Rozwoju. Czyli jest to odpowiedź dyrektora samorządu województwa mazowieckiego, pomimo wpisaniu tego w planu zagospodarowania przestrzennego, ta odpowiedź, jak Państwo widzą, no tej odpowiedzi praktycznie nie ma.
Otrzymałem drugą odpowiedź poprzez marszałka z Mazowieckiego Biura Planowania Rozwoju Regionalnego w Warszawie. Droga S10 jako inwestycja celu publicznego z poziomu krajowego wskazana w rozporządzeniu Rady Ministrów z dnia z 19 maja 2016 roku, to jest to, co Państwu przedstawiałem, zmieniającym rozporządzenie w sprawie sieci autostrad i dróg krajowych, została ujęta w planie zagospodarowania przestrzennego województwa. Realizacja inwestycji poziomu krajowego, w tym określenie przebiegu tych inwestycji, wykracza poza ustawowe kompetencje samorządu województwa. Pokazana na mapie lokalizacja ma charakter kierunkowy, wskazuje łączne punkty i wynika z zapisów wyżej wymienionego rozporządzenia, gdzie orientacyjny przebieg planowanej drogi S10 określono jako połączenie pomiędzy Toruniem, Płockiem, drogą S10 w Nowym Dworze Mazowieckim, a drogą S8 w Wołominie. Właściwym organem w sprawie udzielenia informacji o stanie zaawansowania prac projektowych dla omawianej drogi, w tym jej wariantowania oraz harmonogramu realizacji inwestycji jest Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad. Jak widać, tutaj również nabrano wody w usta i odsyłają do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Wprawdzie jest to przebieg, tak jak tutaj zostało powiedziane, przebieg orientacyjny, niemniej taki przebieg został wrysowany i niedobrze by było, gdyby Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad przyzwyczajała się do takiego wrysowania planu, który przebiega przez gminę Jabłonna. Ja chciałbym tylko podsumować to, co powiedziałem do tej pory. Droga ekspresowa S10 to 18 km długości transeuropejskiej drogi ekspresowej przez gminę Jabłonna. Po 3 pasy ruchu w każdą stronę. Droga ekspresowa S10 to 3,5 tysiąca hektara powierzchni gminy Jabłonna, która zniknie z powierzchni ziemi. Droga ekspresowa S10 to prawie 5 kilometrów lasów chotomowskich w Rajszewie. Droga S10 to również ponad 3 kilometry lasów legionowskich w Jabłonnie. Droga S10 to 250 hektarów lasów legionowskich i lasów chotomowskich na terenie gminy Jabłonna, która również zniknie. Droga S10 to około 70 tysięcy pojazdów na dobę, które mogłyby przejeżdżać przez gminę Jabłonna. Nie wspomnę już o poziomie hałasu znacznie przekroczonym, nie wspominając już o zanieczyszczeniu środowiska. Ja chciałbym podziękować Państwu, że zgodziliście się na podzielenie się tymi kwestiami. Uważam to za bardzo niepokojące informacje. Jeżeli zostało to wrysowane w plan zagospodarowania przestrzennego województwa mazowieckiego, w kolejnych planach, które będą się pojawiały na szczeblu krajowym, może to być powielane. Dlatego apeluję do Państwa, żebyście Państwo zwrócili na to uwagę i zadbali o tereny naszej gminy. Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję bardzo. Panie Mariuszu, ja jednak odnoszę wrażenie, graniczące z pewnością, że to jest temat na Komisję Rozwoju. Dziękuję za przygotowany taki obszerny materiał, ale to w zasadzie jest tylko i wyłącznie sugerowany przebieg trasy. Ktoś tam sobie wyrysował z punktu A do punktu B. Jeśli pan dysponuje jeszcze dodatkowymi materiałami, to zapraszam na Komisję Rozwoju, no bo tam mamy możliwość tylko tego weryfikacji. Tak wygląda ta sytuacja. Panie Radomirze, bardzo proszę. Tak.
Przepraszam, panie przewodniczący, ja myślę, że Komisja Rozwoju nie rozwiąże z całym szacunkiem tego. Tutaj z tym tematem należy się zwrócić do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad wspólnie z Mazowieckim Biurem Planowania Regionalnego, tak żeby tą kwestię tam wyjaśnić i prosić o
Rozumiem.
realizację tego przebiegu nad lotniskiem w Modlinie. Tutaj nie chodzi o to, że to już zostanie zrealizowane, tylko że ponieważ zostało to wpisane w plan zagospodarowania przestrzennego województwa mazowieckiego, w związku z tym jest szansa powielania tego typu działań w innych planach już na szczeblu krajowym. I to tylko tyle. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Rozumiem, że złożył pan stosowny wniosek do urzędu o zajęcie się tą sprawą. Tak? Dziękuję bardzo. Proszę bardzo. Tak, jeszcze tutaj zgłaszała się mieszkanka. Proszę bardzo do mównicy. Jeśli pani uzna za stosowne, proszę się przedstawić.
Witam serdecznie, dziękuję bardzo za udzielenie głosu. Szanowny Panie Przewodniczący, Szanowny Panie Wójcie, Szanowni Państwo. Nazywam się Katarzyna Tomalik i jestem mieszkanką gminy. Mieszkam tutaj wraz z mężem i z synem i chciałam się z Państwem podzielić i jak również zwrócić się do Państwa z pewną sprawą, która dotyczy Mnie bezpośrednio, ale też dotyczy dużej części mieszkańców tutaj naszej gminy. Mianowicie przedstawię taką króciutką tylko informację o sobie. W 2017 roku urodził mi się syn i wiadomo, po ustawowym rocznym rodzicielskim stanęliśmy tutaj z mężem przed dylematem, co zrobić dalej z edukacją swojego dziecka. Niestety ze względu na to, że jesteśmy tutaj sami, czyli nie mamy tak zwanych babć na miejscu, zdecydowaliśmy się o posłaniu dziecka do żłobka, co tak naprawdę zderzyło nas z rzeczywistością, którą tutaj zastaliśmy. Z urzędu uzyskaliśmy informację, że gmina w danej chwili nie posiada takiej placówki, jak również w najbliższym czasie nie planuje otwarcia. No, w związku z tym byliśmy troszeczkę zaskoczeni, ponieważ tak duża gmina, gdzie rozwija się budownictwo mieszkalne, gdzie przybywają tutaj młodzi ludzie, wiadomo, jak są młodzi ludzie, pojawiają się i dzieci. Na tą sytuację no, mieliśmy tylko jedną możliwość, znaczy dwie możliwości, ale wybraliśmy tą, która bardziej nas satysfakcjonowała. Niestety była to możliwość dosyć kosztowna, ponieważ zapisaliśmy dziecko w październiku 2018 roku do jedynego na ówczesną sytuację jedynego żłobka tutaj niepublicznego. Koszt takiego pobytu wynosi na chwilę obecną 900 zł. A jak wiadomo, przy obecnym poziomie płac i ciągle rosnących kosztach utrzymania, opłaty za miejsce w prywatnym żłobku są niestety ogromnym obciążeniem dla naszych budżetów. Dlatego ja postanowiłam łącznie z moim mężem, który przebywa obecnie właśnie z dzieckiem, zwrócić się do Państwa z prośbą o podjęcie działań, które miałyby na celu dofinansowanie takiego pobytu dziecka w żłobku, bądź też w planach najbliższych stworzenie takich miejsc, gdzie moglibyśmy oddać dzieci pod opiekę właśnie gminnych tutaj takich placówek, dokładnie, przepraszam. Dlatego zwróciłam się dziś, znaczy chciałabym się zwrócić do Państwa z taką sprawą, żebyście w miarę swojej możliwości przegłosowali uchwałę, która umożliwiłaby panu wójtowi podjęcie odpowiednich działań, które miałyby na celu zapewnienie dofinansowania pobytu w żłobku, no jak również w szerszej perspektywie odpowiedzi na program, który dotyka tak licznego grona rodziców, którzy tak naprawdę ze swoimi dziećmi rozpoczynają edukację w takich placówkach. Także dziękuję bardzo za umożliwienie głosu i niemniejszym przedkładam Państwu swój wniosek.
Dziękuję bardzo. Panie wójcie, czy chciałby pan zabrać głos w tej sprawie?
Szanowni Państwo, doskonale Państwo wiecie, że dzisiaj gmina jest w zupełnie innym położeniu i w zupełnie innym wymiarze swojego rozwoju, czego nie dorównujemy wielu gminom na terenie całej Polski, gdzie stać gminę na pewien rodzaju luksus, czyli te nieobowiązkowe zadania, które gmina powinna realizować. Jeszcze kilka lat temu tak szybko zmienia się system edukacji w Polsce, czy system przedszkoli w Polsce, że jeszcze kilka lat temu 3, 4 i 5-latki nie miały możliwości korzystania z przedszkola gminnego. Teraz już jest to nie do pomyślenia. Obowiązki ustawowe nas na to <clears throat> nakładają na nas to, żebyśmy zapewniali nawet trzylatkom wszystkim opiekę przedszkolną. Jeśli to nie jest możliwe w naszych przedszkolach publicznych, to mamy zapewnić w przedszkolach niepublicznych na takich samych zasadach. I to realizujemy. No w innym byśmy byli położeniu zupełnie dzisiaj, bo realizowalibyśmy pewnie różnego rodzaju pomysły, plany i takie rzeczy, które wykraczają poza te obowiązkowe zadania gminy, jeśli byśmy rozwinęli te podstawowe potrzeby mieszkańców. Mówię tutaj o tym naszym największym projekcie wodno-kanalizacyjnym, który pochłania bardzo dużo pieniędzy, tak? A jednak możliwości w perspektywie unijnej 2007-2013, gdzie inne gminy realizowały tego rodzaju przedsięwzięcia na setki milionów złotych, nasza gmina tego nie realizowała. My jesteśmy zupełnie dzisiaj w innym położeniu i materii. Niemniej jednak ten temat jest nam znany. Trochę łatwiej byłoby nam to uzyskać, gdybyśmy mieli gdzie takie miejsca przewidzieć dla dzieci żłobkowych. No na dzień dzisiejszy takiej możliwości technicznej po prostu nie mamy. Nie mamy takich lokali, nie mamy takich budynków, które moglibyśmy dostosować do takich potrzeb, a przecież przez kilka miesięcy najbliższych czy roku nie wybudujemy takiego obiektu. Planujemy, i to Państwo wiecie, bo dzisiaj też temat był omawiany, że w tym przedszkolu publicznym, które budujemy, które rozpoczął się ten proces inwestycyjny, który mamy już zaplanowany, takie miejsca przewidujemy. I miejmy nadzieję, i do tego będziemy dążyć, żeby w 2021 roku takie miejsca żłobkowe na terenie gminy Jabłonna były.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać jeszcze głos w sprawach różnych i wolnych wnioskach? Pani Aneta Mrozek, proszę.
Ja mam taki wniosek, żeby do zaproszeń na sesje, które są wysyłane do mieszkańców, czyli umieszczane na stronie, była dołączona informacja, na której z komisji będzie omawiana dana uchwała, ponieważ dochodzą do mnie słuchy, że nie bardzo wiedzą po prostu, na którą komisję się stawić. No nie wszyscy mogą chodzić na wszystkie, a chcieliby uczestniczyć w konkretnych obradach. Dlatego tego nie mają, więc jeśli by to, nie mają takiej możliwości, więc jeśli by to było możliwe do dopisania, na której komisji będzie która uchwała omawiana. To jest jedno zdanie. I drugie, chciałam złożyć wniosek do pana wójta, ponieważ w czasie działań związanych z przebudową ulicy Modlińskiej, kiedy tworzona była ścieżka rowerowa, zostały zlikwidowane skręty w lewo do komisariatu policji na tej ulicy oraz wyjazdowy. Powstały nakazy jazdy w prawo przy wyjeździe. Korzystały z nich przede wszystkim pojazdy uprzywilejowane, w tym karetka, która przy tym komisariacie ma swoje miejsce wyczekiwania, ale także mieszkańcy. Teraz, by dotrzeć do komisariatu, trzeba jechać dookoła, skręcić w prawo, zawrócić i dopiero dojechać prosto, przecinając ruchliwą ulicę Modlińską. Podobnie jest z wyjazdem. Trzeba znowu skręcić w prawo, zawrócić i jechać w stronę Warszawy albo wybrać dłuższą drogę przez obwodnicę. Więc wnosimy o niezwłoczne przywrócenie tych lewoskrętów, które zapewniają szybsze dotarcie na miejsce pojazdom uprzywilejowanym, co bezpośrednio przekłada się na skrócenie czasu dotarcia do miejsca zdarzenia i zapewnienia pomocy poszkodowanym. W tym przypadku wydłużenie czasu dojazdu karetki czy policji może wiązać się z narażeniem zdrowia czy życia poszkodowanych. Liczymy na priorytetowe potraktowanie tego problemu i jak najszybsze przywrócenie możliwości bezpośredniego dotarcia do komisariatu i wyjazdu z niego. Pod tym wnioskiem podpisali się wszyscy radni, którzy dzisiaj byli obecni na sesji. Dziękuję.
No tak informacyjnie, proszę Państwa, już te prace są rozpoczęte i uzgadniana jest dokumentacja dotycząca tego lewoskrętu czy wyjazdu. Niemniej jednak pojazdy uprzywilejowane nie dotyczy. Pojazd uprzywilejowany nie dotyczy.
Nie, sprawdziłyśmy to bardzo dokładnie. Dotyczy to tylko i wyłącznie policji. Nie dotyczy to karetki, o którą najbardziej chodzi.
Dziękuję bardzo. No to są oczywiście pozornie małe rzeczy, ale warto na nie zwrócić uwagę, także dziękuję za wniosek. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby jeszcze zabrać głos? Pan Radomir Czauderna.
Dziękuję bardzo za głos. Postaram się bardzo krótko, może trochę nietypowo. Minęły ostatnio w sumie 3-3,5 miesiąca, jak dobrze liczę, takiej intensywnej pracy. Także chciałem podziękować wszystkim Państwu radnym, bo jest to, pomimo jakichś różnic, jest w sumie to wielki zaszczyt z Państwem pracować. Chciałem również w odpowiedzi, ponieważ przeszedłem jak inni sołtysi, no 100, sto kilkadziesiąt odwiedzin, czy pan wójt kontaktuje się z radą, więc też chciałem podziękować panu wójtowi, urzędnikom, panu wicewójtowi, panu wójtowi, że przychodzi na komisję i jakby musiałem często dementować, bo taka szła taka opinia, że pan wójt się nie kontaktuje z radnym. Także chciałem w kolejności podziękować wszystkim państwu radnym, panu wójtowi, wicewójtowi, ale chciałbym szczególnie podziękować tutaj obecnemu panu przewodniczącemu. Myślę, że państwo wszyscy się, no może to wyjdzie troszeczkę na coś takiego <clears throat> może tendencyjnego. Natomiast o co chodzi? Chodzi o to, że bardzo duży wkład takiego spoiwa, żebyśmy po prostu, żebyśmy mogli jak najlepiej pracować. Umożliwienie takich warunków, także na tym bym skończył. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Panie Radku, dziękuję bardzo miło, ale tak naprawdę to od wszystkich zależy to, żeby to funkcjonowało w odpowiedni sposób, więc jak już mogę, to podziękuję Państwu wszystkim za współpracę. Tak jest. I tym miłym akcentem kończymy? Kończymy. Dziękuję, sesję zamykam sesję. Dobranoc, wszystkiego dobrego.